No cześć. Będę dzisiaj przygotowywać jedzonko dla mojej żony. Będzie to kurczak szarpany, podany w takosie z guacamole i z sosem mayo chipotle. Do tego będzie jeszcze grillowany ananas. No i mam nadzieję, że wyjdzie fajnie i że wszystko będzie smakować. Dobra, kurczaka mamy. Ogólnie tego kurczaka jest sporo mniej niż myślałem, jest go niewiele. I tak muszę to zrobić. <laughs> W sumie nic się nie zmienia. Mamy nóż do kury. Może ją oczyścimy, ale na jakiejś mniejszej desce, żeby tej dużej nie marnować, jak na razie. Widzę, że tutaj chicken ma jakąś nieprzyjemną kość, którą trzeba wyciąć. Nie lubię oprawiać kurczaka, bo mam wrażenie, że zawsze bardzo dużą jego ilość marnuję, bo dużo rzeczy mi się w nim no niestety nie podoba. Opa, dużo jakiejś skóry. Sam bym nie chciał tego jeść, więc moja żona też nie będzie. Bierzemy sobie garnuszek, najmniejszy, w którym ten kurczak się zmieści. Wkładamy go do środka. Kroimy cebulkę dosyć drobno. Czosnek, trzy ząbki. To samo. Ciach, ciach, ciach. Tak, on to lubi. Oliwa. Cebulka z czosnkiem. Dwie, trzy minutki. Ok, bierzemy nasz garnuszek z kurczakiem i wrzucamy całą tą cebulkę z czosnkiem tutaj do środka. Jej będzie tam dobrze. Teraz bierzemy passatę pomidorową i wlewamy mniej więcej połowę tego opakowania, bo to chcemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów, tak myślę, tutaj jest chyba pół litra, tak jest. Opa. Połowa. Sól, pieprz, łyżka oregano, łyżka sosu sojowego. Mam tutaj też ananasa. Tutaj jeszcze trochę soku z tego ananasa. Papryka słodka.
Papryka ostra, trochę mniej. Babasia nie lubi, gdy jest za ostro. <laughs> Jeszcze trochę soku z limonki. Ok, no i kiedy to wszystko zacznie się gotować, wrzucamy na najmniejszy ogień, przykrywamy przykryweczką. No i myślę czterdzieści minut. Guacamole. No pewnie, że tak. O kurwa. Jeśli chodzi o guacamole, to niestety siadła mi psychika i ani widelec, ani taki dziobak do czosnku się niestety nie sprawdził, więc musiałem sobie poradzić blenderem i zmiksowałem to po prostu. Co tutaj? Trzy guacamole, <laughs> trzy e, awokado, więc około dałem około pięciu łyżek e, soku z limonki, szczyptę cytryny, kilka liści e, kolendry do tego zmieliłem z tym wszystkim i to tyle.
Okej.
Kurczak gotuje się już około pół godziny. Zostawimy go teraz otwartego. Zwiększymy trochę gazik, żeby on sobie trochę tej wody odparował. Ok, mamy kurczaczka. On już odparował trochę wody. Wcale nie jest jej już tutaj tak wiele. Szkoda, że nie możecie poczuć tego pięknego zapachu. No jest mięciutki niesamowicie. I wzdłuż włókien rozrywamy kurczaczka. Dziobie to i dziobie i zobaczcie, jakie to jest piękne mięsko. Weźmiemy sobie taką cienką patelnię, specjalnie cienką, żeby się szybko nagrzała. Ok, ja już mam pokrojoną limonkę, pokrojonego ananasa w taką małą cząstkę. Zaraz to wszystko będziemy wrzucać na patelnię, delikatnie grillować, bo to będzie super. Zaraz robimy to samo z limonką. Troszeczkę go tutaj przemieszam. On jeszcze odparowuje wodę. Zobaczcie, jego jest coraz więcej kurczaka, a coraz mniej sosu. To jest, to jest jakość, to jest jakość. Uwielbiam, uwielbiam dobrą jakość. Włączyłem też piekarnik na funkcję grill. Zaraz zobaczycie, co będziemy robić. Dobra, jeśli chodzi o piekarnik, to mam taki pomysł, że bierzemy sobie takiego placuszka i wkładamy go pomiędzy dwa szczebelki. O tak. Ok, teraz to wszystko to samo z limonkami.
I najważniejsze, kolendra. Mhm. Możemy tutaj uciąć te ogonki, bo tutaj tak za wiele towaru nie ma.
Spójrzcie tylko, jak to wygląda. Przecież to jest zajebiste. Ludzie często pytają mnie: Marcin, dlaczego twoje tacosy są takie chrupiące? Przecież w restauracjach meksykańskich podają takie mokre, płaskie placki. A ja wam odpowiem. Po pierwsze, to nie mam na imię Marcin, tylko Patryk. A po drugie, to nie mam kurwa pojęcia. Spójrzcie tylko, jak to wygląda. Przecież to jest zajebiste.
Jeśli chodzi o sosik, będzie to sos na bazie majonezu. Tak tyle, tyle, wy-, tyle wystarczy na te tacosy. One i tak mają sporo już swojego towaru. I do tego dodamy koncentratu ze zmielonych papryczek chipotle. Okej, nadszedł moment, na który czekają wszyscy. O mój Boże, jak to pachnie. Spróbujmy, co my tutaj mamy. Pierwszy niech będzie taki testowy, wiecie. Trochę mniej towaru, żeby zostało dla Barbary. Nałóżmy tutaj też trochę tych ananasów. Dobrze, jeszcze może, może ze dwa. O, nie za dużo. No i dobra, zobaczcie, jak to się wszystko prezentuje tutaj pod tym kątem. Dosypmy do tego kolendry, o tak. O tak, to lubię. Tak jest. Mamy kolendrę, więc teraz jeszcze tylko troszeczkę sosu mayo chipotle. Nie za dużo. O tak. Odrobinę i odrobinę awokado. W sensie guacamole. Dobra, wszystko teraz możemy skropić delikatnie limonką. Zobaczcie, jaka przysmażona. To też daje jej ten aromat. Opa. No i cóż, musimy to chyba sprawdzić. Jeszcze nigdy tego nie robiłem, to, to pierwszy raz, kiedy przygotowuję tą potrawę. Wygląda zajebiście, pachnie zajebiście. Spróbujmy tego.
O kurwa. To jest takie dobre, że zapomniałem, że wyrwali mi szóstkę z prawej strony i nie mogę gryźć. Rewelacja. Chodź zobaczysz, co lepiej ci przygotowałem.
Wodę z sokiem.
O, żeby tylko.
Wow.
To są tacosy takie specjalne. Do nich jest guacamole.
Widzę.
Jest tam jeszcze smażony ananas.
Ananas wędzony.
Aha, jest kolendra, jest sos mayo chipotle. Jest normalnie wszystko.
Pachnie kolendrą.
Dokładnie.
A jakieś mięsko?
O, mięsko jest tutaj, szarpany kurczak.
Uuu. To to dawaj.
Do Baśka musisz próbować tego.
Na razie test bez limonki. Mhm. Dobra. Ale czy otrzymam serwetkę?
<laughs> Może i tak.
Dzięki za obejrzenie, to był pierwszy filmik z serii, w zasadzie to z jakiejkolwiek serii. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba, żebym wiedział, że jest git. I do zobaczenia w następnym materiale. Na razie.